Witam w pierwszym odcinku na moim kanale. Ja jestem AliCroft, a to będzie gameplay z gry Resident Evil trzy Nemesis. Yy, mianowicie do nagrywania zainspirowały mnie dwie osoby, Survivor dwanaście Full i LarazzNata, która niestety już nie nagrywa, skończyła swoją działalność na YouTube. Yy, linki do kanałów moich inspiracji będą w opisie. Jeśli to oglądacie, moi drodzy, to serdecznie was pozdrawiam. Yy, a do was, moi drodzy widzowie, yy, pewnie jesteście ciekawi, co ja będę nagrywał. Będę nagrywał mianowicie takie dziesięć, pięć do dziesięciu minut, ponieważ jest limit, mam limit przesłania długości odcinków, yy, więc takie króciutkie gameplaye pierwszych takich wrażeń moich z gier. Będę nagrywał gameplaye nie tylko z Resident Evil, będę nagrywał również z Dino Crisis, ogólnie takich starych gier. Weźmiemy sobie hard.
Resident Evil.
Tak więc zapraszam do oglądania. Chyba nie muszę mówić, na czym polega ta seria i czym jest Resident Evil.
It all began as an ordinary day in September, an ordinary day in Raccoon City, a city controlled by Umbrella. No one dared to oppose them, and that lack of strength would ultimately lead to their destruction. I suppose they had to suffer the consequences of their actions, but there would be no forgiveness. If only they had had the courage to fight. It's true that once the wheels of justice begin to turn, nothing can stop them. Nothing. It was Raccoon City's last chance, and my last chance. My last escape.
Okej, nie wiem, czy się zacięło, czy coś się stało. O? Czekaj, o, coś się dzieje, spoko.
This is Chopper Delta, preparing to drop off at area E nine five zero seven zero, over.
What are they?
All units proceed to Richmond and Victoria. All right, stick to the plan.
Let's do it! Let's move! Go, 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 go! Fire! Come and get it! Son of a... They're everywhere! Don't give up! There are too many! Don't hold back! Go! Go! Where are they? Huh? Where did they come from? Never! It's pointless! Take this! Die! You want some more?
Em, tak pokrótce powiem, że akcja gry dzieje się w mieście Racoom City. E, korporacja Umbrella wynalazła ożywia trupy, tak na pewno jeszcze Jill Valentine. Paw. Ej, nie, nie, nie. No. Korporacja Umbrella zmienił się w zombie. Wirus zmienił się w zombie. Miasto całe. Wszyscy mieszkańcy zmienili się w zombie. Niektórzy jeszcze przeżyli.
September twenty-eighth, daylight. The monsters have overtaken the city. Somehow, I'm still alive. Okay, we've got to get out of here.
What? What do you think you're talking about? I just lost my daughter out there! How dare you tell me to go back outside?
I'm sorry about your daughter, but there isn't gonna be any rescue. We have to get out of here.
No! I'm not going anywhere. I'd rather starve to death in here than be eaten by one of those undead monsters! Now leave me alone!
Dobra, Tak, ten chyba jest przestraszony, nie chce z nami iść, bo stracił córkę, widział, co się z nią stało, bla, bla, bla. Nic ważnego. W każdym razie nam nie pomoże. Sami musimy sobie radzić, wydostać się z miasta. A to będzie wiele problemów. Okej, jest tu strasznie, to strasznie ważne. Tak, bierzemy. Na poziomie easy e, mamy strasznie wiele amunicji, dużo życia i ogólnie wszystkiego jest masa, że po prostu nie mieści się to nam w ekwipunku ani w, nawet w schowku. E, system zapisów gry jest troszeczkę nie za fajny. Na systemie easy było takie coś, że mogliśmy zapisać ile chcemy, a tutaj jest to ograniczone. Tak, zapisy są tutaj ograniczone, gdzieś tak. Przy każdym właśnie takim maszynie do pisania będziemy zdobywać, możesz użyć tego, będziemy zdobywać właśnie takie korbki. Mamy ich trzy i przy każdej, z każdej będziemy zdobywać trzy korbki. Tutaj mamy tylko nóż. Na poziomie easy była tutaj masa przedmiotów. Raczej takiego czegoś nie mamy. Kurde, zapomniałem stopera. No trudno. Okej, pokażę jeszcze walkę z zombiakami w mieście. Coś jak wygląda w ogóle miasteczko takie tam. Okej, jest. Chcę wyjść stąd. Przeszłem grę dwa razy. Raz na poziomie easy, raz na hardzie. Nie wiem, jeśli będziecie chcieli, chociaż nie sądzę, żebym też miał czas na nagrywanie, to pomyślałem, że mógłbym nagrać cały let's play z tej gry. Jednak podejrzewam, że tego nie zrealizuję, po pierwsze ze względu na to, coś tu chodzi. Bawię się z wami. Idę tu. Po pierwsze ze względu na to, że będzie lato, po drugie ze względu na to, że pracuję, no i zbytnio czasu nie będę miał na nagrywanie. Kurczę. Stop, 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 stop.
Gincie. Przeładuj, Jill. Gin. Kto to wyleciał? O. Tutaj są takie roślinki. One... O, mo-, mogę powiedzieć, że to jest takie... Taki health drink, one odnawiają nam życie. Tak jak myślałem. Paf, paf, paf. Paf, paf, paf. Zdychajcie. Ty mi tu udajesz. Jak rozpoznać, kiedy zombie zginie? Hmm, mianowicie, jeśli... To jeszcze jest jeden. Jeśli zombie jest otoczony plamą krwi, to znaczy, że już nie wstanie. Paf. Wjeżdżaj. Wjeżdżaj. Zdychaj. Kurde. Trzeba tu oszczędzać trochę amunicji, ale tutaj będziemy dużo łazić, więc na razie się nie opłaca. O, shotgun. Według mnie najlepsza broń w grze. Okej, wyjdź, wyjdźmy z tego śmierdzącego miejsca. O kurde, cztery naboje. Malutko, strasznie malutko. No trudno. Co my tu mamy? Jedno miejsce. Schowek trzeba było przejść. Kurde, nie wiem ile nagrywam, więc myślę, że tutaj zakończę. Mm, jak widzicie, niezbyt mi idzie to lamienie moje i nagrywanie. E, w ogóle, wiecie, pierwszy raz nagrywam i nie wiem co mówić do mikrofonu, jak gadać. Tak więc nie miejcie mi to za złe. Eee, jeśli będziecie chcieli, to może nagram cały let's play z tej gry. A jeśli nie, to trudno. Tylko od razu nie cały let's play pojawi się tak od razu. W sensie, że będę nagrywał tak cały czas. Będzie się pojawiał bardzo nieregul-, nieregularnie i rzadko. Tak więc myślę, że tutaj zakończymy ten króciutki pokaz gry. Tak więc cześć, trzymajcie się.